Cześć, to znowu ja, cześć ludzie kochane. Tak myślałem, że leki refundowane będą Bóg wie po ile, jakaś cena bajońska, jakieś coś. I dzwoniłem do swojej lekarki, do pulmonolog i mówię, że się duszę, a dyski mi się kończą i inhalatory. To mi przepisała lekarstwa, a że to jest dość daleko ode mnie, nie poszedłem, to mi pan Marek odebrał recepty i kupił leki. O, cała siata leków, dyski, inhalatory. A mówię, nie wiadomo, czy mi starczy z renty, bo tak straszą tymi, tymi cenami. dwadzieścia złotych. Czyli te refundowane na astmę oskrzelowe są, hmm, są, są refundowane. Także one kosztują coś trzy złote, cztery złote. Gdyby były nierefundowane, to dysk jeden kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, a refundowany trzy z groszami, tam już nie będę zaglądał, ale nie jest tak tragicznie, jak myślałem. Mam jeszcze leki na serce, muszę przepisać, ale to, to już ogólna lekarka przepisze. Także jak na razie to tak przy mojej chorobie to tam nie jest tak źle. To na razie tyle chciałem powiedzieć, że nie jest tak tragicznie z tą refundacją, jakby się wydawało, bo mi się do dzisiaj też tak wydawało, że zapłacę Bóg wie ile. Dobra, trzymcie się i bądźcie zdrowi. Cześć.